Siemanko, z tej strony Inekul i jest dzisiaj ze mną Matsimaripio, ale poszedł do kibla.
<laughs> Już jestem, siema.
I gram sobie dzisiaj...
Może to był słaby start.
I gram sobie dzisiaj Fiorką na topie.
<laughs>
Tak, to jest OPECZNE gówno, którego ja... To jest taka postać taka, wiecie, taka do rozwalania brązów i silverów.
To jest brzydko. Mówi się gunwo.
To jest tak...
Mówi się gunwo. Ej, jakie gówno, co ty gadasz?
Gunwo.
No właśnie, gunwo.
On idzie Trundle Jungle. I dzisiaj w ogóle, nie wiem, czy będzie dzisiaj wszystkie, ale cztery filmy, sorry, pięć filmów w jeden dzień. To jest trochę, no może cztery, bo jeden nie sądzę, żeby się zdążył wejść na YouTube'a do końca dnia. Do końca, no dnia, no tej doby. Do 24 raczej nie. Jesteś?
Tak, i tańczę.
I chyba sobie...
Ty masz słabego densa, szczerze. Hehehe. Ezreal na mida jest superowy. A właśnie, jak Jarvanem mieć tego? Mieć darmowego flesza, patrz. Staniesz se tu i se włączysz dance, no nie? To wtedy ci przychodzi stąd, tu. Ale się wtedy nie da przejść i to jest złe. Ale twoja cała postać jest wtedy tam. Spoko, ma zwardowany. Aha, dobra. Ja mu powiem nice bush.
Ja ci zrobię tu dwa Q i idę. Ja sobie tu w ogóle smartcasty włączę.
No, ale 2Q, a nie jedno Q, ale dwa razy.
Jedno dwa razy. I tyle już ci wystarczy.
Ej. Dobra, już jeden raduję.
O, pamiętasz to, jak graliśmy Rankeda, Fiora na Panteona, wtedy ty grałeś... Aha, ja gram jeszcze na Mastera. I przegrałeś, tak nafidowałeś tego Panteona, pamiętam.
Nie, tego jakoś nie pamiętam, no nie. Ale wszystko mam na smartcastie, pięknie. O, masz tam dwóch kolesi.
No właśnie wiem. To jest fajne. Bo oni mnie nafidują i... Będzie, wiesz, może mnie nafidują, no nie wiem, ale...
A może nie.
Ja się zawsze Fiorką prawie fiduję, prawie zawsze. Ale w ogóle Panteon już od razu poszedł gdzieś. Szalony. Ja się czuję z tym Q u niej jak Q od tej, od Ireli.
Jestem.
I dlatego tak myślałem, że wiesz, że
Ja tu mam jungle, pięknie.
zlast hituję miniona.
Ganków nie wiem, jak będę gankował.
Bardzo słabe ganki, albo E, W i jakoś to tam pójdzie dalej.
Ach, mam 5 farmy tylko. To jest zła oznaka. Znowu. No nie, już mi tam trochę wzięli, ale ja ich w ogóle jeszcze nie zaatakowałem, nie? To jest ten plus. Teraz patrz. Ha, ja już im wziąłem podwójnie HP.
Mało.
Tylko że za chwilę manę stracę. Eee! Prawie zabiłem tego mastera. Jak on tu zostanie, jest debilem. Chociaż w sumie też jestem trochę debilem. Aha, bo on ma W. Ja zapomniałem.
<laughs> Kata już się fleszła. A jej akurat szuszu.
Ja też się fleszem już.
Ale nie, bo ty to rozumiem, ale ona tutaj była na ganku. A dobra, cicho. <laughs> Bo jeszcze wyjdzie źle dla ciebie. <clears throat> Dobra.
Już na czwarty, oni mają drugi i trzeci. Nie wiem, Panteon strasznie dużo mi ze stuna robi, także jak ja miał całe HP, to mi się w nich wbił teraz.
Ja bym się zachował jak filipiński i bym nic nie pisał na czacie, szczerze. Wiesz, to by było dobre zachowanie, bo naprawdę. Fuh. Ja się baknę na trzecim levelu. A dobra, jeszcze sobie porobię jungle, mam jeszcze pół hapca.
Dobra, ja się chyba też cofnę. Jeszcze ja mam za mało tych minionów.
A ja jeszcze nie.
Ja tu.
Ja już chyba po tych wilczkach się cofnę w ogóle. Teraz nie wiem, czy sobie z nim dam radę. Nie, nie dam rady. Trudno. <laughs> Już był jeden gank na mida, szkoda, że bez fraga. I koleś pada. LOL! Ale mu się udało. I ja tą akcję widziałem. Kamil, jesteś?
Jestem, jestem. Jestem kuli.
Widziałeś to? Jeśli nie, to żałuj. Serio. O, co by to kupić? Poczekać? Poczekam.
Kurde, ale on mnie z tych jit obija.
Mam iść tam na topa?
No. Znaczy ja bym szczerze się mógł wrócić, tylko ja jeszcze jednego miniona bym wziął, bo ja chcę mieć potrka i potę.
Ja właśnie też zbieram na botrka, żeby móc wymiatać.
A szczerze, ja za chwilę będę miał ulta za niedługo.
A ty masz pierwszy mieć hydrę!
No.
A ty chcesz mieć podobno botrka.
No, bo potrka się składa na hydrę.
Ale botr... Aha, to jest ten...
Szkoda, że mnie nie możesz healnąć czy coś.
Soraka ambulans. <laughs>
Ulti mam! Więc my byśmy ich mogli zjechać, tylko ja się boję, że oni by nam uciekli.
Myśli brązów. Zgankowałem ci, to daj mi trochę farmy. Pięknie! Chyba go teraz jeszcze piękniej!
Super! <laughs> Mówiłem ci, że się nafiduję na początku.
A dzięki komu były te dwa fragi?
Dzięki mojemu ultowi. <laughs> No i tobie.
Wiedziałem, że to powiesz.
<laughs>
A jakbyś tego nie powiedział, to bym ci powiedział, że dzięki ultowi. Ale dobra. <laughs> Ale wiedziałem, że to powiesz. Po prostu...
Buty może małe i...
Ezreal ma co? Ma heala. I nawet nieźle. Bo na KT mu się trochę przyda ten heal.
Ja wiedziałem, że to tak będzie, nie? Że jak ja dostanę ulta, to ja ich od razu... W ogóle nie sprawdzałem, jacy oni są. Czy to są w ogóle wszystkie 30 levele, bo mi się nie wydaje. I skugo! Pięknie! Widziałem tą akcję.
Akurat mi się cooldown skończył, więc wiesz.
Widziałem tą akcję.
Teraz ja dalej jestem na koncie tego kolegi.
Oj, ja i tak tylko Potryka
A mogę już przejść, to by mi win wskoczył. O nie, jeszcze zostanę, bo już 30 level, a się 6 level za chwilę. Poniszczymy tutaj trochę tareta. Poradzisz się tam na topie?
poradzę, przecież... Wow!
Już im pół tareta zniszczyliśmy. Kata akurat przyszła, jak ja wbiłem 6 level. Fajnie, wszystko.
Ja się z Potryka wyleczę za 20 sekund ulti. Za 15 teraz już.
Wiesz, jaka to jest twoja pasywka?
Wiem, że ma, więc jadę.
Nie. Że jeśli bijesz minionki, to wtedy na jakiś czas się healasz, masz większą regenerację HP. To się przydaje, jak kogoś bijesz z autoataków. Tak to nawet i słabo.
Znaczy ja wiem, że oni tu są, ale tak daję, wiesz, żeby nie było. Oni, jak Master nie ma jeszcze szóstego teraz, bo on chyba na blue poszedł.
No właśnie na moje. I dlatego tutaj idę zresztą. Albo nie, nie ma go.
Tu jest cały czas. Ja się boję, że on dostanie za chwilę szósty i mnie rozwali z ulta.
Spoko. Takie obawy są zresztą częste u graczy. Ci się nie dziwię, bo idę na...
Prawie ich rozwaliłem na solo z małą ilością hapsów.
Tam...
Nie, nie idź do mnie, bo oni tu mają warda. Jak Szymon Warda.
Jak nie mają?
No mówiłem, że on ulta ma.
Prawie go kilnąłem! Minionki. Jechane.
Szkoda, że ja ulta zużyłem.
Jakby nie te minionki, to bym dał radę spokojnie.
Gdyby nie to, że...
Właśnie, jakie są place'y przeciwko Fiorze? Wszyscy, jak ona ultuje, stoją w miejscu, no nie?
No.
A się powinno iść jak najszybciej pod turreta.
No wow.
Nawet flesza się ten użyć. Bo to jest opłacalne. Nie wiem, czemu stoją jakieś kołki w miejscu wtedy, jak ona ultuje.
On ma teleporta chyba ten.
Jest jakieś out of places.
I have no equal.
Kata? A jakie oni w ogóle mają levele? Bo ja
Ja też nie wiem.
nie sprawdzałem, a w ogóle ja gram na takie Pro 1.02 na koncie na 7. levelu, wiesz, o co chodzi, no nie?
No. Ja zapomniałem, że ja nie zauważyłem, że wtedy miałem Ignite'a, tak to bym zabił tego mastera, bo ty byś zabił jakby ten, bo ty wtedy tam wyszedłeś na ganka. Ja za chwilę mam znowu ulta i znowu ich ścisnę. Tylko ja się w nich nie wbijam, jak nie mam ulta, bo po prostu oni by mnie...
Ja na bota nie miałem ani jednego ganka i patrzcie, jak sobie pięknie radzą. Tam na bocie. Fajnie. Ja idę teraz tam na mida, bo koleś tu potrzebuje helpa.
6, 5, 4, 3, 2, 1.
Zultował mi i mi sksił z ulta, ale dobra. A się nie, z ulta się nie da sksić.
Nie!
Co?
Patrz, patrz, ile im HP zostało!
Dam sobie radę z tyloma hapca?
Tak mało im HP zostało, Boże. To przez to, że zignitowałem złego. I brakło mi skilli już. Zawsze im low HP zostaje.
Sharp mind. Your team has destroyed
Oni razem mają troszeczkę lepszą farmę ode mnie, ale to dlatego, że non stop
No, ci odpychają od farmy, no.
oni od niej odpychają. Tak.
Ci tutaj zwardowałem, nawet nie podziękowałeś. <laughs>
Straszne rzeczy.
Tak wiem. Dlatego to mówię, bo to jest news tygodnia.
Such onward fine style.
Ale wycofa się po tarczę, no.
Ja wiem, ja wiem.
I have no equal.
Ja czekam znowu na ulta, wiesz, jak będę miał ulta, to...
Mówię, jak będziesz miał ulta, to ja też tam przyjdę i będzie miazga.
Tylko ja bym chciał, żebyś mi oddał te kile, bo w końcu jesteś junglerem.
Ja mam 1-0-3, to w oddawaniu killów coś wiem. Wiesz, o co mi chodzi, nie?
To the death. Insolent peasant!
Możesz już iść na ganka. Gdzie ty jesteś tak w ogóle tam na bocie?
Tak.
A. Jeszcze, jeszcze, ej! Ty jeszcze dasz radę przeżyć.
Właśnie przeżyłem i nie żeby coś.
Wiem.
Jakby ta kata ogarnęła, to by szybko szła teraz na mnie. Ale nie ogarnęła, więc nie szła.
Ja to by mi się przydał help. Bo ja teraz oni już
Dobra, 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 już idę, już idę, już idę.
Blade shall mine.
Idę z całych moich sił. I w ogóle uratował mnie przed chwilą Ghost. Masz ulta?
mam, ale ja tam się nie będę wbijał, bo wiem, że dednę.
Turret dead.
Do not hesitate.
Wiem.
Ja już
100 pro. Czemu idziesz jungle? Nie mogę się już na wprost.
idę tam. Okej? Chodź.
Precision and grace.
Sorry, Q.
Ty masz rampage.
They dare not strike back.
A teraz mi oddaj już. Już mi możesz go zostawić. Bo ty masz już rampage i to jest w tym problem. A ty przed chwilą tripla chyba zrobiłeś, że mnie...
Dobra, dobra.
Dobra, no właśnie.
A tak to chyba... Tak, jeszcze na kacie miałem fraga.
Kurde.
<laughs> Siódmy level, takie staty. GGWP. <laughs> Takie lol. Ten koleś jakoś grał w LoLa, czy co? Wszyscy pewnie takie zdziwieni, nie?
Others try.
O co chodzi? Czemu on gra aż tak dobrze?
I succeed.
Tak, na pewno.
No,
Bo rzadko kiedy ci idzie tak dobrze i teraz się tym podniecasz, nie?
nie. Tylko mi chodzi, że gram na koncie, na którym jest siódmy level, no nie?
Aha! A skąd oni mają to wiedzieć? Może nie znają czegoś takiego jak LOL Nexus.
Oj, nie zdążyłem tu przyjść. Nie zdążyłem tu przyjść.
Myślałem, że ty dedłeś.
No, chyba widzisz.
Teraz żałuję, że nie mam teleporta. Bo po prostu ja bym...
Ta kata mi się sama postawiła, co za debil.
Sharp blade, sharp mind.
Na low hub jeszcze przez ścianę do mnie E robi. Ja bym jej spokojnie nie dogonił, nie? A ta jeszcze się totalnie nie nastawiła. <clears throat>
Za niedługo mam ulti. Ale ten master już ma statika. Gdzie?
Nie patrz, kiedy odjadę.
I never
Bitwa minionków kontra turret i minionki. Ja pójdę tam bota.
O, właśnie mówiłem ci, że ten idzie. Nie wiem, czemu on ci nie... Przecież on cię powinien zauważyć.
at once.
Ja sobie tutaj odpuszuję w ogóle topa, bo po to tu jestem. I w ogóle zrobić sobie farmę, bo mam słabą.
Such unrefined style. Your move.
Mundo doda. Chyba. Nie wiem, ja tutaj sobie jeszcze jakoś radzę, ale on
Prepare to die. Strike quickly, strike deftly.
O, jest, mam podwójne ulepszenie na ulti.
dominuje. 6-0-4.
O, a oni tu akurat z dwóch ultów wbili.
Dodasz? O, pięknie ci tam idzie. Dobrze. A ja im tutaj tareta niszczę. No.
Prepare to die.
Mnie ta Trista nie obchodzi teraz. Tylko mi chodzi o tareta teraz. Pięknie im spuszowaliśmy tego.
Ej, i mi niszczysz drugą wieżę na bocie. Znaczy na topie.
Już niszczyłem.
Na topie.
A my już zniszczyliśmy na bocie. Mam berka.
They dare not strike back.
Teraz co? Teraz to. I dobra. I ja bym poszedł tego na blue. Znaczy na smoka.
What? Ja miałem low HP, Katarina miała całe. Jeszcze ją zabiłem.
O, spoko. Tam idzie Morgana.
I never hold back.
Trzeba rozwalić tą wieżę. A nie, ja już stąd idę, bo już tu Panteon nawet przyszedł.
Dobra.
Ja tutaj zostanę. Z tą kolesiówną robimy dragona, który jest w mojej kolumnie. I go zrobiliśmy.
Dobra, chodźmy na mida.
Others try.
Przejdźmy na kolejny temat.
I succeed.
To już masz godlike.
7 kilów, jeszcze jeden i będzie ten legenda. Jestem legendą, he he he.
Is this about to be a challenge?
<laughs>
Jak oni mnie sfidowali, to jest niemożliwe.
Mnie też, to jest naprawdę genialne.
No, masz podobne staty do moich.
Ja mam lepsze. <laughs>
A ja mam więcej farmy. Powiedziałem, że masz podobne staty do moich.
Trudny
Jestem... Boże, oni idą zawsze na mnie we dwójkę i zawsze przegrywają. Raz wygrali, raz tylko.
Ja miałem przed chwilą tripla, jakbyśmy w... Ej, mój bufy.
I have no equal.
Żałuję, że nie mam teleporta.
Nie też.
Bo teraz bym się tepnął na topa i bym zniszczył już drugiego.
Bo potem by taki, no, a w lejcie jeszcze taki piękny backdoor, no nie, i by wszystko było.
Ej, widzisz itemy Mundo?
Poczekaj,
Mundo.
Try.
Mundo, słabe.
I succeed.
Ja bym pierwszego wziął z pasa giganta, z rubinowego kryształa i tych dwóch korali.
To się bierze pod sam koniec. Pod sam koniec się bierze to, co on złożył.
Wszyscy...
Jakbym miał ulta, to bym tam poszedł, żeby zrobić sobie parę killi.
Tristana i ta.
Quickly.
A ty masz Trundla na swoim koncie?
Nie. Co ty, takie luksusy? Stun.
I have no equal.
Genialne.
Jejku! Jaka tam mnie penta czeka! Ale ja serio teraz mówię.
Ich nie mam pięciu. A nie, jest pięciu.
Grace.
No, Mundo full HP, Master full HP. No i patrz. Już masz double killa spokojnego.
Stand ready.
Triple będziesz miał, bo tych dwóch to tutaj mam Morgana. I nie masz szans. Chociaż, no nie masz.
Blink of an eye.
Gdyby mnie nie zestunował, to by mi na 100% miał.
I ja przed chwilą powiedziałem to samo i też mnie Pantheon zniszczył, tylko że oni mnie zniszczyli w pięciu. <laughs> Tylko różnica była jedna.
Gdyby mnie nie zestunował ten Panteon, to ja bym zrobił pentę. I to taką łatwą nawet. Wiesz, oni się teraz podniecają, bo ja się długo do bazy nie wracałem. Teraz w tym momencie, jak się wróciłem, kupiłem 3 itemy. I prawie że całego Infinity teraz mam.
Sharp blade, sharp mind.
Więc... A i tak mam jeszcze szansę na pentę. Chodź do bota. Znaczy na mida, na mida, na mida.
Ja im tutaj spuszuję, ja im tutaj spuszuję topa. <clears throat> Spokojnie.
Takie easy dzisiaj są te ranked, znaczy normale.
Ale no, kurde, w sobotę to powinni mieć wszyscy.
Ja zawsze w sobotę ostatnio mam, w tym roku szkolnym mam dobrze. O, za chwilę 15 level. Idę ci pomóc, przyjacielu. <laughs> Jaki master pro koksu! Oni na ciebie na trzech napadli.
Kurde, 3 na 1, serio, to banda łysego.
Insolent.
3 na 1 to banda łysego.
Ja mam ulta. Się teraz.
A ja bym... Tu jest. Tu albo tam, spieprzę. No. Wybrał tu.
At once.
Już wam uciekł spokojnie ten Panteon. Bo w ogóle... No!
No, on przyszedł.
Idziemy. O, 50 golda do Omenu, serio.
Rampage.
No dobra. Nie będzie mi tego żałować, jak sobie ulepszę buty na terytorialną.
Musiałem to.
Is this supposed to be a challenge?
Sry.
Ej, nie, żeby coś, ale my mamy w statach drużynowych 27-10.
Ja miałem raz 60 ileś 10.
No comment, please.
Such unrefined style.
Ja teraz jungle robię bez stracenia hapca. Taki jest Trundle opeczny z Berkiem.
Precision.
A ile ja mam normalnie tego hajsu, że
Ust Ej, wiesz co? My byśmy się mogli już teraz pokusić o Barona. I byśmy go zrobili tak spokojnie.
Do not hesitate.
Ja idę na mida. To ty? To ty ich tam ciśniesz.
Ale mi sksuł.
Patrz, jak ja im tutaj szybko walę. W tareta. Teraz mi
Ja mam 4000 prawie. Znowu się poddali. Więc dziękuję za oglądanie.
O, właśnie.
Do zobaczenia i widzimy się w następnych odcinkach. Cześć!
<laughs> GGWP, dziękuję.